Cześć, tu Zagadulka. Mała, sprytna małpka. Mam dla Ciebie zagadeczki. Zaczynamy łamigłóweczki. Zagadki o ciężarze i miarach. Ile gramów ma pół kilograma cukru? Odpowiedź A 250 gramów. Odpowiedź B 500 gramów. Odpowiedź C 1000 gramów. Prawidłowa odpowiedź to B 500 gramów. Czego używa się do sprawdzania wagi? Odpowiedź A linijki. Odpowiedź B wagi. Odpowiedź C kompasu. Prawidłowa odpowiedź to B wagi. Która jednostka służy do ważenia cięższych rzeczy? Odpowiedź A dekagram. Odpowiedź B gram. Odpowiedź C kilogram. Prawidłowa odpowiedź to C kilogram. Który z tych przedmiotów waży najwięcej? Odpowiedź A ołówek. Odpowiedź B rower. Odpowiedź C plecak. Prawidłowa odpowiedź to B rower. Ile dekagramów ma 1 kilogram? Odpowiedź A 10. Odpowiedź B 100. Odpowiedź C 1000. Prawidłowa odpowiedź to B 100. Który z tych przedmiotów waży najmniej? Odpowiedź A. Kreda szkolna. Odpowiedź B. Ananas. Odpowiedź C. Książka. Prawidłowa odpowiedź to A. Kreda szkolna. Która z tych jednostek miary jest największa? Odpowiedź A. Kilogram. Odpowiedź B. Dekagram. Odpowiedź C. Tona. Prawidłowa odpowiedź to C. Tona. I jak Ci poszło? Zapraszam do kolejnych zagadek. Zagadulka już czeka. Zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przeoczyć nowych zagadek.